Na świecie istnieje wiele osób, które wierzą, że tak naprawdę my, ludzie, szarzy obywatele, nie mamy wolnej woli, jesteśmy trybikami w ogromnej, wielomiliardowej maszynie, będącej własnością innych ludzi bądź istot, które są ponad wszystkimi. Najczęściej wymienianymi są iluminaci oraz masoni, reptilianie, czyli ludzie jaszczury, a nawet szaraki, czyli po prostu kosmici. Ile teorii by nie było, wszystkie te istoty łączy jedno – kierowanie światem zza cienistej kurtyny. Lecz co by było, gdyby wszyscy ci ludzie jednocześnie się mylili, ale i mieli rację? Co jeśli rzeczywiście ktoś nami steruje, ale są to zupełnie inne stworzenia? Stworzenia, które widujemy na co dzień, lecz o nic je nie podejrzewamy. Co jeśli światem i ludźmi rządzą koty? Wszystko zaczęło się tysiące lat przed narodzeniem Chrystusa. Jeszcze za czasów starożytnego Imperium Egipskiego. W tamtym okresie, jak wszyscy wiemy, koty były szanowane. Ba, uchodziły za istoty święte. Ale dlaczego? Otóż na to wszystko jest jedna prosta odpowiedź. Koty to wysoce zaawansowani kosmici o olbrzymiej inteligencji, które przybyły na naszą planetę w poszukiwaniu surowców i bezrozumnej siły roboczej. Na jednym ze starożytnych papirusów, które zaledwie kilka miesięcy temu, 13 sierpnia 2021 roku, udało się odnaleźć archeologom, były napisane słowa, które wstrząsnęły całym światem. Brzmiały one tak. I stąpiły one na ziemię, stworzenia piękne o wielkim majestacie. Są to istoty boskie, którym służyć powinniśmy. Niech żyje cześć i chwała im. Koty naszymi panami. To dzięki zaawansowanej technologii kociej kosmicznej rasy nasza cywilizacja mogła wyjść z okowów głupoty i zacofania. Rozwinęliśmy się, zmądrzeliśmy, a wszystko za sprawą naszych ukrytych panów i władców. Kotom udało się przejąć władzę nad całym światem. W chwili obecnej sterują nim z ukrycia. Lecz zdarzają się tacy panowie, którzy pokazują się publicznie ze swoimi marionetkami. Wypadałoby tutaj przytoczyć dwie znane prawie każdemu bajki, poprzez które ukryci panowie świata starają się nam, obrzydliwym i poniżonym ludziom, uświadomić, że nasze losy od początku były przesądzone. Pierwszą z nich jest Inspektor Gadżet. W bajce tej możemy śledzić losy tytułowego inspektora, który choć nierozgarnięty, to stara się ratować świat. Ale to nie o nim mowa, a o dwóch innych postaciach. O doktorze Klaufie i jego kocie Szalejocie. Warto zwrócić uwagę na to, że ani razu nie było nam dane ujrzeć twarzy, czy też nawet ciała rzekomego doktora, poza jedną jedyną ręką, która i tak wydaje się być zrobiona z metalu.
Czy to oznacza, że doktor Klauf tak naprawdę nie istnieje? Czy mogłoby się okazać prawdą, że ta ręka to jedynie prosty mechanizm bądź robot, który w swoim założeniu miał sprawiać przyjemność kotu, który w rzeczywistości był tak naprawdę od początku mózgiem całej tej złej organizacji? Mówiąc o bajkach z przekazem podprogowym, trzeba wspomnieć o Garfieldzie. Otóż w historii tej przekaz jest jasny i klarowny. Koty trzeba wyznawać jako bogów. Nie muszą nic robić, bo to ludzie są ich sługusami, którzy muszą robić wszystko, aby uszczęśliwić swoich kocich władców. W przeciwieństwie do ograniczonych umysłowo ludzi, koty są znacznie bardziej rozwinięte pod każdym względem. Po pierwsze, nie wiedzą, co to kłamstwo i zawsze podchodzą do wszystkiego z czystą szczerością. Tym samym nie udają radości, aby zmusić ludzi do służby. Wystarczy tylko tyle, aby ludzie poczuli ich boską aurę, by ulec. Jeśli samolubni ludzie zapomną o tym, kto tak naprawdę nosi spodnie w domu, a tym samym nie skupiają się na poprawnym zapewnieniu rozrywki swoim panom, koty z nudów od tak dla własnej zachcianki potrafią zniszczyć ich życie. Zniszczą dom, podpalą samochód, zabiją resztę rodziny. Nie cofną się przed niczym, a to tylko dlatego, że nie okazano im należytego szacunku. Tym samym warto rzec, że koty nie posiadają czegoś takiego jak moralność. To tylko ograniczenie, które nałożyli na siebie ludzie. Boskie stworzenia nie cofną się przed niczym, aby dotrzeć do swych celów. Mawia się, że już od narodzin człowieka koty wiedzą, jakie jest jego przeznaczenie. A jeśli im się ono nie spodoba, to wtedy siadają na piersi takowego noworodka, aby odciąć mu dopływ powietrza, co w wyniku ma go zabić.